Krystianie?
Halo, halo.
Słuchaj, nie wiem, jak to się stało, że znowu się tutaj znaleźliśmy.
Gdzie tu?
No, znowu w tym dziwnym świecie i chyba musimy stąd uciec.
Ja ciemność widzę.
A obróć się trochę. Nie w tą stronę. O! Już widzisz?
O! Czemu jesteś taka niska? A nie, to ja jestem taki wysoki. A nie, ja stoję na słupkach. Nieważne już.
Krystianie, przecież... Dobra, chodź, musimy uciec stąd.
Idę. Musimy uciec?
Bo ja bym bardzo nie chciała, żeby oni nas złapali.
O kur... To green, a to jest blue.
Gdzie? A bez kitu.
No na ścianach, no.
A który jest w sumie twój ulubiony?
A tam o, tańczy. Orange, bo tańczy.
Nie, mój jest ulubiony pomarańczowy. Musisz wybrać sobie innego.
On robi taki ruch. I Makarena.
<laughs>
No jest gotowy zawsze.
Przestań.
<laughs> No co, no.
Słuchaj, ja nie chcę tutaj wpaść, dobra?
To nie wpadaj.
Postaraj się, żebym się nie poślizgnęła.
Ty chyba ty się postaraj, żebyś nie wpadła, kurde. O, Ola balonowo.
Przepraszam, ale jak ja mam to przejść?
Sprawdźmy, co się stanie z balonem.
No dawaj, dajesz.
Czemu ona tak powoli skacze do góry? No, już wiem, co się stanie, jak dotkniesz balona.
<laughs>
No cóż, dobrze, w takim razie. Olu, to chyba jest ścieżka wyznaczona tymi smarowidłami, kreskami, tak?
Kreskami, nie? Tak, tak właśnie zauważyłam. Boże, ja serio myślałam, że musimy przejść pomiędzy tymi balonami.
O, a tego pomieszczenia nie kojarzę. Nie no, co ty, pokaż mi, gdzie idziemy.
Nie ma pomarańczowego, więc jedziemy do różowego.
No różowe, dobra, to idę za tobą.
Różowy.
Trafiłaś?
O Boże!
Trafiłaś!
Trafiłam! O mój Poczekaj, a da się stąd wyjść teraz?
Uuu! Nice!
Nie, nie da się.
No, chciałabyś wrócić i co jeszcze?
Kurczę, bo chciałam zobaczyć, co jest za innymi.
Ej, Ola, to spoiler do chapteru drugiego?
Czemu? A że wchodzimy tutaj?
No bo nie było jeszcze czegoś takiego, ja nie widziałem.
No w sumie, ej, ale to by musiało być przejście u tego, u pomarańczowego, bo on w takiej jaskini siedzi.
Uuu. No, on był w taki, chyba że to dalej pomarańczowego. Idziemy za bekoniarą, okej?
Wiesz co, może się pośpieszmy, bo ja mam wrażenie, że skoro to jest pomarańczowego, to on będzie za nami zaraz gdzieś tu biegł.
Nie no, co ty?
Boże, a uważaj, bo tutaj fiolet...
Gdzie idziemy? Tu? Może tu pójdę?
No ja...
Nie, tu się nie opłaca iść. Mogę po...
Dobra, dobra.
Ola, można iść po tych. Można iść po wentylacjach.
Nie, nie można. Nie można.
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 O, tu jest strzałka, chodź.
Tu jest strzałka. No.
Idziemy za strzałką.
O kurde. Idziemy, jesteśmy strzałkowi, kurde. I co, chyba tu, bo nie ma innej drogi.
Okej, okej. No chyba tędy, nie?
O, pa. Ha! Ha!
O kurde, ale... Że ty tak po nim skaczesz? O, jest kolejna strzałka.
Cheater, cheater.
Chyba tutaj.
Aha, a tu w którą stronę?
Zakładam, że tu, skoro się świeci.
Dobra.
O, jest! Dobra, jest wyjście.
O Boże, udało nam się.
Halo.
I nawet nas nie złapał tutaj.
Bum.
O kurde, czy to jest woda? Krystianie,
To jest woda, Ola. I to jest zamek.
poczekaj, czy ja muszę naprawdę szybko przebiec na te klocki?
Uuu. Chyba tu musisz szybko przebiec, no. Tak mi się wydaje.
Czy teraz na blue mogę wejść? Daj! No daj!
O, chyba nie, Ola, uważaj!
No dlaczego? <laughs> No nie!
To nie chodziło o blue.
No jak nie?
Chyba chodzi o tą kładkę.
No chyba nie.
I tu mogę?
O!
O, o, o.
Bez kitu.
I C, jak subskrybuj.
Nie!
<laughs>
<laughs> Poczekaj na mnie. To ja mam problemy.
Brawo, Ola. Dobrze, ja wiem, że masz czasami problemy. Na spokojnie. Ja czekam.
Boże, jak ty daleko tam jesteś, jak czekasz na mnie. Dobra. Zdążę! O dobra, dobra, udało mi się.
Czekam na ciebie. Zdążyłaś.
Teraz biegnę od razu do tego, do różowego.
I ucieczka.
Dobra, jestem.
O, ty szybka jesteś, kurde, no.
Dzięki, dzięki. Za to tu już nie będę cwaniakować. <laughs> Nie, tu nie.
Nie? Może chcesz podcwaniakować?
Nie, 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 nie.
Ha!
Dobra, jestem.
Ha!
Udało mi się. Zrobiłam tak jak ty.
Udało się. Perfekcyjnie, no. Super, proszę bardzo.
Boże, myślałam, że tutaj też będzie woda się podnosić.
Teraz żarówy, pa.
Dobra, hop.
Żarówy. O kurde.
Hop. Ale z ciebie żarówa. Boże, ja myślałam, że ta jest pusta, a ona jest niebieska.
Ale się świecisz. Nie, ona jest w takim kolorze po prostu. No, taki kolor.
Dobra, hop. Dzień dobry, cześć.
O kurde, to chyba galeria sztuki jakaś.
Czemu tu nie ma mojego obrazu?
Nie? <laughs> A co, jesteś częścią Rainbow Friends?
Poczekaj. A nie? Ja jestem różowa.
Ej, Ola, patrz, tam widzisz tamtego? Widzisz tamtego pomarańczowego?
No widzę i co?
Makarena.
<laughs> Okej. Prowadź mnie, bo nie wiem, gdzie mam skakać.
Chyba po balunach.
Słyszałam, że ktoś umarł. O-o.
Nikt nie umarł. Cii, nic nie mów, okej? Bo się wkurzą.
Wydawało mi się.
Chyba ci się wydawało.
O! Zobacz, zobacz, stój, stój, patrz.
Na co? Na co?
Zielony dał już łapkę w górę pod tym filmem.
<laughs> Tak, i przybył piątkę subskrypcji.
No, bo za łapkę w górę pod tym filmem dostaje się piątkę ode mnie. Nie wiedziałeś?
Słyszałaś nowy dźwięk dawania subskrypcji?
Nie, ale będę musiała to sprawdzić.
O, jest, udało się.
A tobie co?
Udało mi się, no nic, nic.
<laughs> Jak ty to zrobiłeś?
Aha. Aha. No to fajnie, to fajnie. Oszukoneko.
Ale co ja zrobiłam?
Nieźle. O, wróciliśmy.
Dzień dobry, widziałam ładne gwiazdki leciały.
Mogę wejść? Gwiazdki? Ty jesteś gwiazdka.
Tak.
Ja idę wentylacją.
Gdzie idziemy teraz?
O, nawet, ej! Nawet można.
Ja myślałam, że my przez drzwi mamy iść. Boże, nie umiem po drabinie wejść.
O, konewka. Hej, idziemy.
Cześć. Dzień dobry, dobra, prowadź mnie dalej.
Nie dotknij zielonego, bo to skażenie.
Dobra, nie dotykam. Dobra, dobra.
Dobra, idziemy, idziemy.
A co by się stało, jakbym dotknęła?
Lewo czy prawo?
Lewo.
Lewo czy prawo? Wybieraj.
Lewo wybrałam, tak.
Lewo. I prawo. I teraz dalej lewo.
Dalej lewo.
I?
Prosto chodźmy. A da się?
Dobra.
Da się nawet, dobra.
No, nie ma tu innej drogi za bardzo.
Uwaga, zielone, zielone! Aha, ale tu się mnie nie zapytałeś.
Dobra, to tam już sprawdziłem, więc możemy iść tu.
Tu idziemy i chciałam tu, ale zielone jest, uważaj.
Aha.
O, Boże, znalazłam wyjście!
O, o, o!
Wow! Jestem dobra w labirynty.
O kurde.
Dziękuję. Gdzie my jesteśmy? I czemu tutaj są... O Jezus, ja nie przeskoczę przez te czerwone.
To jest już chapter trzeci.
A! <laughs>
<laughs> Musisz uważać, konewka.
No przepraszam, no mówiłam, że ja nie umiem przez takie.
Musisz uważać. No. Musisz uważać bardziej.
O Boże.
No uważaj na te piły.
<laughs> Dobra, uda mi się.
O, o, blisko było.
Udało mi się. Dobra, ale tu jest ciężko.
No i to na raz.
Dobra, dobra.
O, o, ale przebiegła.
Ja przejdę tędy. <laughs>
Przycięło mi buta, Ola.
Gdzie jesteś?
Ha. Mój ostatni... Aha.
Co? Gdzie jesteś?
Nie zapisywało mi nie wiadomo czemu moich save'ów, tylko tobie. I jestem na etapie przechodzenia przez rudery pomarańczowego. Więc no.
O! Hej!
Ha!
Na pewno wejdź na to z 3 razy w razie co.
Jestem. Jestem, jestem. 4 razy, kurde.
Dobra, dobra. To ja idę dalej z tobą. Muszę poczekać.
Ja też idę dalej z sobą. Ha!
Dobra.
Dobra.
Robię to znowu. Robię to znowu. Hej.
Nice, udało ci się.
Jak coś tego czerwonego nie dotykaj.
Okej. To idę.
Sprawdzałam. O Jezus. <laughs>
Ola, tego czerwonego nie dotykaj jak coś.
Nie dotknęłam czerwonego, dotknęłam tej piły. No kurde!
Nie dotykaj czerwonego jakby co, Ola.
Czemu ktoś tu lata w ogóle? Co to ma być?
No bo to jest moc gestów.
Krystian, O, zniknął.
No. On ma prawdziwe moce.
Niewidzialny się zrobił. Musisz na mnie poczekać.
Prawdziwe moce. Czekam na ciebie, czekam. Tylko nie dotykaj czerwonego, Ola.
No staram się.
Pamiętaj.
Dobra, dobra. Nie dotykam! Nie dotykam!
Dobra, nie dotykaj.
Nie dotykam. Ktoś za mną dotknął, ale to nie byłam ja.
O. Skrót. Skrót.
Dzięki! O kurde.
Ha. Ha.
Dobra, dobra, hop.
Chcesz na piłę wskoczyć?
No kurde, Krystian, naprawdę!
<laughs>
I muszę od początku to robić, no.
Musisz od początku, Ola.
O Jezus, no nie wierzę, ty mi to zrobiłeś.
No sama to sobie zrobiłaś, no.
Jasne, jasne, to przez ciebie.
No tak, a co? Ale Ola, czerwonego nie dotykaj, pamiętaj.
Krystian, zaraz ty dotkniesz czerwonego.
<laughs> Nie dotykaj czerwonego, Ola, pamiętaj.
<laughs> No nie!
<laughs>
<laughs> Czy mogę zrobić skip stagę?
Moi drodzy, widzimy w tym momencie dziki okaz konewki, która pokazuje nam, jak gra się w obby. Pokazuje, jak za pierwszym razem pokonać wszystkie przeszkody i ani razu się nie wywalić. Proszę bardzo, oczekuje na kosy, przechodzi, przebiega przez taktyczną deskę, nie wskakuje na czerwone i nie dotyka oczywiście.
Krystian.
Uwaga, czy Nubek będzie przed nią, czy doścignie, czy Ola jeszcze dogoni Nubka?
No, nie wskoczyłam. <laughs> Poczekaj.
I uwaga, Ola teraz musi pójść, o dobra, jest na desce. Uwaga, przeskakuje przez deskę i teraz piły śmierci, które ostatnio ją zniszczyły.
Poczekam tym razem.
Wbiegła prosto w piłę, tym razem, o, może powinna skakać, może powinna skakać, może powinna użyć umiejętności.
Nie, nie będę tego dotykać.
O, uwaga, i czy konewka da radę na... O, dała radę, nice!
Jestem! Udało się. Dobra, wejdę tutaj 5 razy na pewno, żeby było.
O kurde.
A co to tak czerwono? O kurczę bele.
Bo tu czerwony jest, red. O, dotknąłem drzwi jakoś.
<laughs> No nie!
<laughs>
Wpadłam na tory!
Czemu wpadłaś na tory?
No bo nie przeskoczy... No nie! No co jest?
<laughs>
Ale się zaraz wkurzę, nie? Dobra, dobra, udało mi się. Żyję!
Dobrze, konewka, nice.
Żyję! 5 razy weszłam, dobra. Aha, i teraz przez kolorowy muszę skakać.
Nice. No, Ola.
Te wszystkie kolory to jest spoiler do nowych Rainbow Friendsów i umarłam.
<laughs> Śmierci konewki. <laughs>
<laughs> Przestań, to nie jest śmieszne.
Trochę jest, muszę przyznać. Wszyscy w komentarzach na pewno też przyznają.
Nie jest! Dobra, żyję!
Aaaa!
O Boże, weź, przestań. A mogę tu bokiem przejść?
<laughs>
Raczej nie. Dobra, nie będę może próbować.
Raczej nie, raczej nie.
<laughs> Dobra. Idziemy dalej.
Dobrze, jesteśmy na 13.
Zapisało, zapisało!
etap.
Uuu!
Idziemy do piwnicy. No.
Teraz na dół idziemy. Co będzie na dole?
No.
Co będzie na dole?
Uuu, twój ulubiony kolega, Ola.
Aha, dobra, dobra. A myślisz, że on by mnie złapał?
<laughs> Sprawdź.
Nie, nie chcę. <laughs>
<laughs> Ja sprawdziłem.
Poczekaj, a teraz mam tu iść?
<laughs> Jakby co.
Dobra, przeszłam dalej. Uuu, jesteśmy... Ale poczekaj, czemu jesteśmy u pomarańczowego?
Nice.
Przecież pomarańczowy był u góry, a nie na dole.
No bo mapę zmienili, no.
Co jest?
Co?
Skoczyłam na kamień i mnie zabiło.
Samo?
No.
A, Makarena.
Dobra, łatwa ta gra jest, proszę. Pa jak szybko.
O, teraz to łatwa, no.
Tak, pa, robię speedrun.
Już speedrun, uwaga.
Widziałeś to? Widziałeś?
O, kolorowe bloczki, Oli ulubione.
O Jezus.
No dawaj, speedrun, speedrun, bez zatrzymywania się.
No robię, robię. No Krystian. <laughs> Razem umarliśmy.
Wcale cię nie rozproszyłem, prawda? <laughs>
Nie, wcale.
No właśnie.
<laughs> Dobra, idę inną ścieżką niż ty, bo ty mnie rozpraszasz.
Dobra. O, jesteś.
Ale żabki z nas.
Szok.
<laughs> Dobra.
Uuu, nie dotykaj
O, czy będziemy już wychodzić? Ale coś dużo...
Duże te balony.
Inaczej zapamiętałam te balony.
Nie, ja też właśnie jakoś inaczej. Ciutkę mniejsze były.
Coś mi tu nie pasuje. Dobra.
O.
I co teraz? I co teraz? I co teraz? No, jak to?
<laughs>
Przecież się zrespiłam dopiero co!
Nice, Ola, brawo.
No nie wierzę w to, to było oszukane.
Najlepszy skoczek i grajek. <laughs>
No to było oszukane, sam widziałeś.
Ciekawe, czy ta sama droga jest.
Jest ta sama droga.
Uuu, na dół się nie zeskakuje.
Na dół się nie zeskakuje.
Uwaga, ale kucać nie trzeba.
Bo chyba się nawet nie da w tej grze, wiesz?
Łup, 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 łup i boom.
Dobra? Udało nam się? Uciekliśmy!
Nice!
<laughs> Krystian, brawo, brawo.
Wygrani tu są, proszę bardzo. O, są wygrani.
Tak, to jesteśmy my. To jesteśmy my.
Tak.
My wygraliśmy.
Nice. Perfekcyjnie. Udało się.